Witam serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym zaprezentować Wam taki śrubokręt elektryczny. Śrubokręt elektryczny firmy Wiha. Jest to sprzęt troszkę z wyższej półki. Wcześniej testowałem śrubokręty elektryczne budżetowe. Tutaj u góry pojawi Wam się link. Możecie sobie zobaczyć. E, oczywiście porównywać nie ma za bardzo czego, bo no ten tutaj egzemplarz to jest już troszkę wyższa marka i oferuje na pewno znacznie więcej. Przede wszystkim inną klasę odporności ma, można nim pracować pod napięciem, ale to za chwilę. Słuchajcie, nie jest to sprzęt nowy oczywiście, żeby nie było. Jest to egzemplarz, który użyczył mu mi mój, mój kolega z projektu. Pozdrawiam serdecznie i dziękuję. Dzięki temu mogę Wam pokazać mniej więcej, jak to działa i powiedzieć, w jakich warunkach my go wykorzystujemy, właściwie mój kolega, w jakim charakterze pracuje i do czego może Wam się to przydać. Słuchajcie, jest to dosyć fajny, mały, poręczny śrubokręt. To jak widzicie, nie jest to jakaś tam wielka, straszna bulwa, która tak naprawdę spełnia bardzo dużo fajnych funkcji. Przede wszystkim zacznijmy od podstawy. W zestawie, który kupujecie, oczywiście tak jak mówiłem, nie jest to model wyjęty z pudełka przed chwilą, także on już pracował trochę, wiem na ten temat, po konsultacjach też z moim kolegą. Mogę Wam powiedzieć, jak to wygląda. To jest zestaw, który otrzymujecie przy zakupie. Taki zestaw kosztuje około osiemset siedemdziesiąt złotych w tej chwili, także to nie są jakieś tam małe pieniądze, ale na pewno sprawią, że Wasza praca zmieni tak naprawdę charakter, będzie na pewno wygodniejsza i dużo szybsza, tak? Nawet producent w swoich filmach promocyjnych oferuje, właściwie opisuje, że trzy razy szybciej się przykręca. No taka jest prawda przy śrubokrętach elektrycznych, że na pewno ułatwiają nam pracę, zwłaszcza instalatorom i elektrykom. Słuchajcie, to urządzenie jest zasilane bateriami, tak? To jest zestaw, który kupujecie na początek, to jest zestaw podstawowy. Znajduje w nim się ładowarka, dwie baterie. Baterie to nie są bateryjki, akumulatorki osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, tylko w tym przypadku to są akumulatory osiemnaście pięćset. osiemnaście pięćset są troszkę mniejsze niż osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. E, ogólnie tutaj zaszła taka pewna mała modyfikacja przez producenta tego śrubokręta. Zaraz Wam opowiem dlaczego. No ale tutaj, jeżeli chodzi o samą baterię, macie takie ogniwa osiemnaście pięćset. Oczywiście to nie są jakieś ogniwa, których nie możecie kupić i bez problemu powinniście sobie takie nabyć, jeżeli potrzebujecie, jeżeli te Wam się zużyją. Aczkolwiek macie dwa w komplecie, dodatkowo jest śrubokręt elektryczny i dwie końcówki. Pierwszą końcówka, pierwsza końcówka jest taka, spróbuję wyostrzyć. Nie wiem, czy się to uda.
No tak powiedzmy, trochę się udało. Jest to końcówka, którą tutaj widzicie. To jest P Z dwa. Nie jest to końcówka P H dwa, czyli taka standardowa, tylko P Z dwa. A druga końcóweczka, nie wiem, czy będzie widać, spróbujemy tu złapać ostrość. Druga końcówka to jest trzy i pół milimetra śrubokręt płaski. Możecie mnie poprawić, jeżeli się mylę, ale takie są oznaczenia tego tutaj. No i dobra, z tym zestawem tak naprawdę wiele nie możemy zrobić. Znaczy może możemy zrobić, oczywiście dużo możemy zrobić. Śrubokrętem płaskim, na przykład terminale bez problemu sobie podokręcamy. Takie tutaj mam testowe, zobaczcie. Oczywiście nie wszystkie, bo do tych dużych to ten śrubokręt jest trochę mały. Ale już w tych mniejszych terminalach spokojnie, bez problemu możecie dokręcać wszystkiego, wszelkiego rodzaju śruby. Jeżeli chodzi o tą końcówkę, to ona się sprawdzi na przykład przy wszelkiego rodzaju bezpiecznikach. Myślę, że tutaj ona bez problemu będzie się sprawdzała i zdawała swoje, swój egzamin, tak? Będzie na pewno ułatwiać pracę. Ale jeżeli przyjdzie Wam używać tego urządzenia przy, nie wiem, śrubach innego rodzaju, gdzie standardowo stosuje się głównie śruby P H dwa, to tutaj już się robi problem. Zobaczcie, sam producent zrobił takie połączenie, o, tak jak widzicie, można tutaj to wsunąć. Ono jest taka końcówka troszkę magnetyczna, trochę jakby to wciągało. Wchodzi to dosyć ciężko, nie jest to um, jakieś tam takie delikatne, żeby wam wypadło. To jest na plus oczywiście, czyli końcówki się trzymają, nie ma mają, nie mają możliwości wypaść sobie tak po prostu. To często się zdarza w różnego rodzaju śrubokrętach elektrycznych i jest to dosyć uciążliwe. Tutaj ten problem został rozwiązany, końcówki wchodzą dosyć ciasno, dosyć się fajnie trzymają, także to jest na plus oczywiście. Zobaczcie, druga tak samo. Wchodzi dosyć ciasno. Można ją oczywiście wyciągnąć bez większego problemu, aczkolwiek no, jest jeden mały mankament tego całego interesu. Zobaczcie, to jest... Wyglądają te końcówki jak bity zwykłe, widzicie? Mają podobny kształt, aczkolwiek niestety różnią się wielkością, słuchajcie. Dlatego na przykład chcąc zastosować takie końcówki, zwykłe na przykład z bitów, no już nam się to nie uda. Te końcóweczki są niestety troszkę większe. One są naprawdę minimalnie większe. Nie wiem, czy to będzie widać na filmie, czy nie. Tak czy inaczej, próbując obsadzić tą końcówkę tutaj, no to już niestety ona tutaj nie wchodzi, widzicie? Nie ma możliwości, czy weźmiecie bita, czy weźmiecie cokolwiek innego, czy weźmiecie taką przedłużkę na przykład.
i będziecie chcieli ją tutaj umieścić, to już jest to niemożliwe. Do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że ogranicza to nas do używania tylko i wyłącznie standardu Wihy, tak? Czyli sam, sam producent tak wymyślił sobie te urządzenia, żeby pasowały tylko jego oryginalne końcówki. Tak jak widzicie, to wchodzi bez problemu. Także tak to niestety na minus, bo nie możemy tutaj użyć. Z jednej strony na minus, z drugiej strony plusem jest to, że te wszystkie końcówki, które są w zestawie, no w tym zestawie są akurat dwie, ale można zestawów dokupić więcej oczywiście. One były testowane dosyć wysokim napięciem i na klasę izolacji i są dopuszczone do pracy przy napięciu do tysiąca voltów, czyli jeżeli na przykład, no nie sądzę, żeby taki śrubokręt musiał odkręcać napięcie rzędu tysiąca voltów, ale bez problemu możecie pod napięciem na przykład odkręcać, tego oczywiście nie powinniście robić z racji bezpieczeństwa swojego, ale jednak jeżeli przypadkiem stykłoby się to z jakimkolwiek napięciem, to klasa izolacji jest na tyle duża i wysoka. Śrubokręt wykonany jest z materiału przystosowanego do pracy przy napięciu. Tak to wygląda. Dobra, dalej. Lecimy dalej z koksem. Słuchajcie, tutaj komora na baterię. Tak jak widzicie, baterie nie są ładowane bezpośrednio z poziomu tego urządzenia. Do zestawu dołączona jest ładowarka. Ładowarka, która ładuje dwa ogniwa. Ogniwa, tak jak mówiłem, osiemnaście pięćset. Ładowarka jest zasilana kablem U S B. Tak jak widzicie, to jest końcówka tego kabla. W momencie, gdy włożycie to oczywiście do jakiejś ładowarki, takiej nawet od telefonu, w tym momencie mamy możliwość ładowania. Oczywiście oznaczenia są dobre, wyraźne, nie ma możliwości się pomylić. I tak jak widzicie, ogniwa automatycznie się ładują. Żadna tam w sumie nowość. Wszystkie ładowarki działają w podobny sposób. Tak jak widzicie, ogniwa można ładować sobie osobno. Możecie oczywiście ładować pojedyncze ogniwa. Tak jak widać. Drugie może pracować w tym czasie, tak? Czyli jedno ogniwo cały czas jest na bieżąco w urządzeniu, a drugie jest cały czas ładowane. To jak tam ktoś ma taką potrzebę. Teraz tak, w momencie, gdy wkładacie sobie to ogniwo, urządzenie jest w stanie już pracować. Jedną rzeczą fajną i na plus dla producenta jest to, że te koreczki tutaj, ten koreczek zatykający baterię jest uszczelniony taką gumką. Widzicie, jest uszczelka tutaj, która na pewno zwiększa klasę, klasę odporności na jakąś wilgoć czy, czy jakieś zachlapanie. Dzięki temu na przykład nie dostanie nam się tu żadna korozja do baterii, jeżeli ta bateria tutaj by była przez dłuższy czas i, i na przykład by tam leżała sobie.
Dokręcone, dokręcone. Mamy tutaj przycisk, przełącznik właściwie, przełącznik, który wybiera nam tak naprawdę nie tyle tryb pracy, co moc tej, tego wkrętaka. I tak, moc oscyluje albo tutaj z tyłu mamy zero przecinek cztery niutonometra, albo tutaj przełączamy i mamy jeden niutonometr. Tak to wygląda. Dzięki temu możemy sobie regulować siłę docisku, tak? Taką, jaka tutaj nam jest potrzebna. Możemy na przykład coś delikatnie odkręcać, zero przecinek cztery niutonometra, a tutaj mamy jeden niutonometr. Oczywiście nie jest to jakaś tam strasznie duża siła, porównując jakieś tam inne wkrętaki elektryczne na rynku, to nie jest najmocniejszy wkrętak, aczkolwiek on ma być bardziej precyzyjny i ma być bardziej wygodny, co też producent podkreśla, że urządzenie zostało tak stworzone i tak dobrane do użytkownika, żeby nie męczyć i nie, nie powodować żadnych tam, nie wiem, uszkodzeń nadgarstka i tak dalej, i tak dalej. Jest to akurat też fajna opcja, bo jest to bardzo ergonomiczny, wygodny kształt, który na pewno nie męczy ręki na dłuższą metę. Słuchajcie, tutaj jest mechanizm uruchamiający, tak? Czyli kręcąc to w prawo, uruchamiacie ten śrubokręt elektryczny i kręcąc w lewo tak samo. Po zamocowaniu końcówki można to teraz zobaczyć. Raz i dwa. Widzicie, w jedną stronę i w drugą. Tak to właśnie pracuje. Oczywiście jest na bardzo duży plus ten silny, to silne podświetlenie LEDowe, bo ono naprawdę ułatwia pracę przy wszelkiego rodzaju podłączeniach, nawet jeżeli macie jakąś ciemniejszą rozdzielnię i tak dalej. Jak widzicie, to nie jest jakaś delikatna dioda LEDowa, tylko dosyć mocna, która dosyć sporo rozświetla nam obszar roboczy, którym właśnie się zajmujemy w tej chwili, tak? Tak to dokładnie wygląda. No dobra, słuchajcie, teraz e, spróbuję pokazać Wam mm, siłę tego tak naprawdę. Biorąc pod uwagę na przykład sobie taką różnicówkę, mm, jeżeli chcielibyśmy tutaj dokręcić przewody, mam tutaj przygotowane przewody z końcówkami zaprasowanymi, e, które możemy wykorzystać do tego eksperymentu. Powiedzmy, że odsuniemy sobie tutaj troszkę tą ładowarkę. Chcielibyśmy sobie tutaj podkręcić i dokręcimy sobie tutaj tą końcóweczkę. Tak jak widzicie, już skończyła się siła. Oczywiście końcówka jest bardzo mocno dokręcona, nie ma z tym problemu. Jeżeli jednak chcielibyście ją dociągnąć troszkę, to możecie to też zrobić ręcznie, bez używania mechanizmu. Tak jak widzicie, mechanizm jest już poza już jego limitem jest siła, więc możemy zawsze delikatnie dokręcić sobie to, tą śrubę, tak? Oczywiście nie możemy tego przeciągnąć, nie wiadomo jak. Producent sam w sobie Wiha dodatkowo ma w zestawach różnego rodzaju klucze bądź zestawy z pomiarem newtonometrów docisku i tak dalej, więc możecie też to zrobić dokładnie, jeżeli potrzebujecie, ale jeżeli robicie coś tylko na jakąś tam własną drobną potrzebę, to nie ma problemu, żeby jeżeli coś nie jest sprecyzowane siłą docisku, to nie musicie oczywiście tego dociskać nie wiadomo jak dokładnie. No dobra, teraz tak, jeżeli chcielibyśmy użyć mniejszej siły, zobaczcie, weźmiemy teraz zero przecinek cztery niutonometra, damy to nawet pod ten sam zacisk. Działa to oczywiście tak samo, tylko że już nam siły nie starcza. To jest zero przecinek cztery, zobaczcie. Końcówka też trzyma się mocno, ale w momencie, gdy przełączymy teraz siłę na jeden niutonometr i dokręcimy, to jeszcze troszkę nam dojdzie, widzicie? Taka jest różnica oczywiście. Nie jest to duża siła, tak jak mówiłem, ale wystarczająca, żeby dociągnąć porządnie końcówki tutaj w zaciskach, które tutaj ewentualnie stosujecie. Teraz spróbujemy zrobić coś z mniejszym śrubokrętem płaskim. E, możemy wykorzystać to, może spróbujmy najpierw wykorzystać jakieś terminale takie zwykłe. No dobrze, odkręcimy sobie tutaj ten terminal, tylko przesuniemy troszkę ten bloker, żeby nam się terminale nie rozjeżdżały. E, no i tak, odkręcając sobie oczywiście troszkę ten terminal, dostosujemy kabel zero przecinek siedemdziesiąt pięć na przykład w tym przypadku. Włożymy końcóweczkę, ona wchodzi luźno, bez problemu. Ustawimy siłę oczywiście na, na początek na zero przecinek cztery niutonometra i spróbujemy dokręcić tę śrubkę. Śrubka już jest dokręcona, jak widzicie, nie idzie więcej. Trzyma się oczywiście bez problemu. Możemy spróbować dociągnąć jeszcze ją dodatkowo siłą jednego niutonometra. I doszło. Doszło jeszcze troszkę, tak jak widać, końcówka się trzyma, nie ma z nią problemu. Możecie, widzicie, podświetlić sobie. Podświetlenie jeszcze działa kilka sekund po tym, jak już nie, urządzenie nie pracuje. Tak? E, oczywiście nadal możecie zrobić to ręcznie dokręcając, jeżeli chcecie bardziej, czyli zrobicie to w ten sposób, chociaż tutaj już nie ma takiej potrzeby, wydaje mi się, i ona jest bardzo mocno dokręcona na terminalach. E, dobra, słuchajcie, spróbujemy jeszcze z troszkę większym terminalem, na przykład tym szarym. Odkręćmy go sobie najpierw. No, trzeba trafić oczywiście w śrubkę. To jest trochę za mała końcówka już niestety, ale możemy spróbować. Zobaczcie, tu jest Dokręcony dosyć mocno ten terminal, albo odkręcony. Nie, on jest odkręcony na maksa, dobra. Spróbujemy go trochę dokręcić i włożymy końcóweczkę, jedyneczkę na przykład. No, chociaż jedynka trochę mała jest, użyjmy dwa i pół. Użyjemy końcówki dwa i pół milimetra kwadrat i spróbujmy dociągnąć. Teraz jest dociągnięte z siłą jednego newtonometra oczywiście. Tutaj nie było sensu robić zero przecinek cztery, bo to już jest większy terminal. Tak jak widzicie, końcówka dociągnięta. Nie da się jej w żaden sposób wyciągnąć. Trzyma się dobrze. Zawsze istnieje możliwość oczywiście dokręcić, tak jak mówiłem, delikatnie, troszkę mocniej. Także tak to wygląda. No jeżeli chodzi o te duże terminale, to tutaj już będzie mały problem, bo tak jak widzicie, ten śrubokręt płaski, on jest niestety trochę za mały na to. Oczywiście można się pokusić o próbę dociśnięcia, dokręcenia tego. Zobaczcie, idzie, też nie ma problemu. Aczkolwiek przy większym docisku albo śrubka, albo sama końcówka może ulec uszkodzeniu, bo to jest już średnica, która nie pasuje do tego śrubokręta, więc proponowałbym wybrać inną metodę w tym przypadku. Jeżeli chodzi o sam zestaw tych końcówek, to jak widzicie, no, mamy tylko dwie w zestawie za osiemset siedemdziesiąt złotych. No to to jest dosyć skąpe wyposażenie, którego, które byśmy chcieli mieć. Ale możecie zrobić tak, jak zrobił mój znajomy, który jest właścicielem tego śrubokręta, na przykład dokupić sobie dodatkowo zestaw bitów. No tak jak mówiłem, innego rodzaju bity, w sensie no, takie standardowe, nie pasują do tego zestawu, bo różnią się samą średnicą tej tutaj, tego, tego połączenia. Więc możecie zrobić coś takiego, zaraz wam pokażę. Na przykład dokupując sobie zestaw taki. To też nie jest kompletny zestaw, aczkolwiek, tak jak mówię, pracujemy tymi narzędziami, więc są na bieżąco używane. Ale tutaj, jak widzicie, w zestawie takim można dokupić sobie naprawdę dosyć duży wybór już tych bitów. Można wziąć sobie na przykład większe śrubokręty, tego spróbujemy użyć za chwilę. Bądź na przykład standardowe P H dwa. To jest chyba P H dwa, o ile się nie mylę. Tak, więc można na przykład używać czegoś takiego. W zestawach dodatkowych często gęsto są na przykład dodatkowo ręczne śrubokręty, takie bądź małe. I są na przykład jeszcze jakieś malutkie, precyzyjne, które potrzebujecie gdzieś tam sobie delikatnie coś dokręcić, tak? Takie zestawy są też do kupienia, one też niestety tanie nie są, ale z tego co widziałem, jakiś tani zestaw bitów, powiedzmy, no może nie taki ze śrubokrętami, ale same takie bity, które można zakupić w jakimś tam opakowaniu, kosztuje około dwieście złotych, także do kosztu samego śrubokrętu, który kosztuje osiemset siedemdziesiąt złotych, musicie doliczyć sobie ewentualnie zestaw jakichś takich bitów, które wam mogą w czymś dodatkowym pomóc. Tutaj producent też daje, w tym zestawie dodatkowym była taka końcóweczka tutaj. Ona jest podobna oczywiście do końcóweczki standardowej, którą można użyć w każdym zestawie bitów. Tak jak widzicie, one w zasadzie wyglądają podobnie, ale różnią się wielkością tych tutaj otworków, tak? Tych średnic, tych, tych przyłączy. No i niestety bity standardowe, które normalnie wchodzą sobie do czegoś takiego, no tak jak widać, niestety pasować tutaj nie będą. Choćbyśmy tutaj starali się, jak tylko byśmy chcieli, to możemy ewentualnie uszkodzić gniazdo, ale na pewno nie, nie możemy tego zamontować. Dodatkową opcją jest jeszcze coś takiego, czyli to samo co w standardzie. Ta końcówka już jest standardowa, no ale niestety ta już nie jest. No i te końcóweczki różnią się od siebie niestety tym, że są różnej średnicy i nie pasują po prostu. No ale jeżeli zakupicie taki zestaw, to możecie mieć tak naprawdę całość. Chciałbym jeszcze na, w ramach wyjaśnień na końcu praktycznie filmu powiedzieć, że to nie jest materiał sponsorowany. Chciałbym Wam tylko po prostu pokazać i zaproponować dobre rozwiązanie do pracy, jeżeli chcecie. Nie będę udostępniał linku do tego żadnego, to nie jest materiał sponsorowany w żaden sposób, nikt mi za to nie płaci. Jest to tylko i wyłącznie materiał poglądowy. Testuję i pokazuję Wam urządzenia, które sam używam, ewentualnie którzy, które są używane przez mój zespół bądź ludzi, z którymi współpracuję. Więc to są narzędzia tylko i wyłącznie sprawdzone, które można polecić, tak? Nie, nie, nie staramy się nie używać i nie robię żadnych testów urządzeń, których nie miałem w życiu w rękach ani nigdy nimi nie pracowałem. Także naprawdę, jeżeli chodzi o ten śrubokręt elektryczny, jest to naprawdę dobry sprzęt, jeżeli chcecie pracować, na przykład w charakterze takim, jak wspomniałem wcześniej, mój kolega składa szafy elektryczne, tak? Buduje rozdzielnie elektryczne i ma do, do czynienia na co dzień z bardzo dużą ilością kręcenia, przykręcania, słuchajcie, składa te rozdzielnie, więc no, trochę tych śrub musi nakręcić. Wyobraźcie sobie, że używa albo wkrętarki elektrycznej, co jest dosyć ciężkie, bo sama wkrętarka sama w sobie jest duża. Po pierwsze nieporęczna, po drugie ciężka, po trzecie nie jest tak dokładna i precyzyjna jak taki śrubokręt elektryczny. No a dzięki temu urządzeniu naprawdę zaoszczędza jego czas, energię, no i całą frustrację, którą musi czasami też niestety gdzieś tam mu się generuje taka frustracja, jeżeli na przykład ma milion śrub do dokręcenia, a nie ma czym, tak?
Tutaj to urządzenie, pytałem się go, czy widzi jakieś wady w nim, ewentualnie, czy, czy coś by w tym zmienił. No, tak naprawdę stwierdził, że jest to urządzenie praktycznie idealne dla niego. Nie widzi tutaj żadnych wad. Z mojej strony, co bym dodał, to dodałbym też możliwość ładowania tego urządzenia przez kabel U S B bezpośrednio, tak? Bo jednak, no nie wiem, no może i to nie jest zły pomysł, taka ładowarka, ale to jest tak naprawdę, powiedzmy, dodatkowa rzecz, która gdzieś może nam się zgubić na projekcie, tak? Wiecie, jak to czasami jest na różnych projektach, podłączacie gdzieś coś i, i wam się może zgubić. Tutaj możecie włożyć powerbanka i schować go do torby narzędziowej razem z tym śrubokrętem i on sobie może tam siedzieć, ładować się, więc nie ma z tym problemu. Moje śrubokręty elektryczne, które tam używam, te z wcześniejszych materiałów, które proponowałem i których test robiłem, mają podłączenia U S B i to jest akurat dobra opcja dla mnie. Oczywiście złą opcją z drugiej strony jest taka, że w tamtych urządzeniach tak naprawdę akumulatorek nie jest wymienny. Nie można sobie tak jak w tym przypadku odkręcić tego ogniwa, wyjąć i wymienić. No nie wiem, zużyło wam się po dwóch latach pracy, po, po roku pojemność straciło, no i, i co teraz? W tym przypadku wyjmujecie i macie nowy zakupiony akumulatorek, umieszczacie go tutaj i macie problem z głowy. W tamtych urządzeniach akumulatorek jest wbudowany na stałe, więc wymiana samego akumulatora wiąże się z rozebraniem całego urządzenia. Także są plusy i są minusy. Słuchajcie, musicie sami sobie ocenić, czy jest wam to potrzebne, czy to jest za drogie urządzenie dla was. Są oczywiście tańsze alternatywy. Bosch wypuścił też jakiś model trzeci, w którym też dodatkowo jakieś podświetlenia zrobił lepsze i tak dalej. Chyba w pierwszym w ogóle nie było, a może było, już nie pamiętam. W każdym bądź razie, no, jak dla mnie jest to bardzo dobre urządzenie. No, nie stać każdego na nie. Jeżeli komuś jest potrzebne w pracy, ja na przykład nie kręcę aż tyle śrub, żeby mm, używać tak drogiego urządzenia, ale tak jak w przypadku mojego kolegi, który jest właścicielem tego, no u niego bez tego urządzenia straciłby bardzo dużo czasu i, i energii po prostu, żeby, żeby tego uniknąć, zakupił sobie taki zestaw właśnie, takie urządzenie. To tyle, słuchajcie. No, jeżeli chodzi o to, piszcie w komentarzach, czy wam się podoba. Proszę was, żebyście lajkowali filmy i subskrybowali, jeżeli chcecie. Oczywiście filmów będzie więcej, różnego rodzaju materiałów. Film z, poprzednią, z poprzednim testem śrubokrętów okazał się dosyć popularny, lubicie go, widziałem, oglądacie, dosyć dużo wyświetleń ma. Być może chcecie, żebym też pokazał wam kilka innych rzeczy związanych z pracą elektryków, jakieś wyposażenia, narzędzia i tak dalej. Jeżeli tak, piszcie w komentarzu. Z tym nie ma problemu, akurat mogę takie filmy zrobić.
Ma na to akurat czas mam zawsze tak naprawdę, <laughs> mówiąc szczerze. No dobra, to chyba tyle. Jeżeli czegoś zapomniałem, coś pominąłem, też mogę potem dograć w razie czego kolejny materiał. Jeżeli coś byście chcieli jeszcze konkretnego o tym wiedzieć, napiszcie w komentarzu i spróbuję coś dodatkowego wymyśleć. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i do usłyszenia w następnym materiale.